I zbudowany jestem Państwa wiedzą, którą żeście Państwo przekazali w odpowiedzi na pytania, które przygotował prowadzący naszą stronę kolega Tadeusz Olszewski. Pewno ja bym się powstydził, na niektóre pytania bym pewno nie odpowiedział, bym się powstydził. Stąd też tym bardziej Wam gratuluję i cieszę się, że tak pięknie udzieliliście trafnych odpowiedzi. Stąd też w sposób skromny chcemy panów i panie, które przybyły do nas tutaj z sąsiednich gmin i z naszej gminy uhonorować. Cieszę się również, że przyszły rodziny wasze i ci najmłodsi. Myśmy rozstrzygali konkurs w przedszkolu, może dlatego, ale nie tylko, bo każdy sukces mamy, czy babci, czy cioci, to na pewno w rodzinie jest mile, mile widziany. Stąd też jeszcze raz serdecznie Wam gratuluję. Panie Piotrze, w Żegocinie pozdrawiamy Cię, bo wiem, prosiłeś, że nie możesz do nas przybyć. Bardzo się cieszymy, że wygrałeś i jesteśmy z Tobą, Ty pewno jesteś z nami. Jak tylko się pokaże informacja, to pewno będziesz bardzo ciekawy i będziesz nas pewno oglądał wszystkich. Proszę Państwa, skromne nagrody zostały przygotowane w myśl również i Waszych, może i gustów, tak mogę powiedzieć, chociaż nie wiem, czy udało się dorównać. Chciałbym w tym miejscu poprosić po odbiór nagród Państwa Sądów. To jest pan Piotr Sąder i pani Agata Sąder. Może pani Agata Sąder i pan Piotr Sąder. Proszę przyjmijcie te upominki. Może najpierw pani Agacie wręczę, bardzo proszę. Może to na jesień przyda, będzie się nie pobiło. Wszystkiego dobrego i życzę jak najlepiej pani.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Panie Piotrze, to co wiem, to pan jest chyba zainteresowany przyrodą, tak?
O tak.
Więc przekazuję również panu dzieła sztuki polskie, jak również i cuda przyrody, jakie mamy w naszym pięknym kraju. Nie tylko kraju. Wszystkiego dobrego. Dziękuję serdecznie. Odbiór nagród w osobach Agnieszka Skraba, jak również pani przekażemy pani nagrodę dla brata pani, tak? Piotra Wolaka. Więc tak, może najpierw dla pani, dla pani również taki skromny upominek proszę przyjąć. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję pani serdecznie. A dla Piotra przygotowaliśmy dzieła sztuki Polski, jak również jego zainteresowania sportem. Będzie pewno pogłębiał wiedzę w czasie, kiedy przebywa w domu. Jeszcze raz jemu gratulujemy i życzymy mu jak najwięcej zdrowia i wszelkich pomyślności. Bardzo proszę przyjąć.
Dziękuję w imieniu brata.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, A teraz, proszę Państwa, chciałem serdecznie zaprosić pana Tadeusza Olszewskiego, autora naszego programu serwisowego, o wręczenie nagrody 3 miliony. Bardzo proszę, kolego Tadeuszu.
Ja chciałem poinformować, że moją nagrodę w tym roku zdobywa Aleksandra Paprota z Lipnicy. Zapraszam Cię, Ola. To jest zestaw nagród dla Ciebie. Mam nadzieję, że przyniosło Ci troszeczkę radości i satysfakcji. I zapraszamy jednocześnie
Gratuluję.
do konkursu na kolejne miliony. Teraz zapraszam Państwa wszystkich jeszcze do pamiątkowego końcowego zdjęcia. Dziękuję bardzo.